Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, czym jest Lean i nie, nie zabierzemy Was na ryby. Jak pewnie zauważyliście, słowo Lean, zresztą tak samo jak słowo Agile, ale może o tym kiedy indziej, powtarzane jest bardzo często i to w przeróżnych kontekstach. Mamy narzędzia Lean, pewnie spotkaliście się z określeniami takimi jak Lean Management albo Lean Manufacturing, może być też transformacja Lean, kultura Lean albo strategia Lean. Jest tego naprawdę dużo.
Dodajmy do tego jeszcze Toyota Production System, które jest utożsamiane z Lean, ale samego wyrażenia Lean, jak widzicie, tam nie ma. Generalnie można się trochę pogubić. Ja odnoszę takie wrażenie, że posługujemy się tym, tymi stwierdzeniami, mając czasem tylko pewne takie mgliste wyobrażenie na ten temat i w rozmowie z kimś mamy nadzieję, że ta druga strona wie chociaż, o co nam chodzi. I takim przykładem może być stwierdzenie: wiesz, Kaja, my teraz jesteśmy Lean. No czyli co? Czyli pracujemy szybciej. Zresztą to samo też dotyczy Agile'a. Wiesz, Kaja, my teraz jesteśmy Agile, bo, bo nie planujemy. <laughs>
No dobrze, Dawid, to co z tym Leanem?
Zanim powiemy o tym, co to jest Lean, wróćmy na chwilę do lekcji historii. Mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, mało znana piosenkarka Celine Dion wygrywa konkurs piosenki Eurowizji, a na kinowych ekranach ląduje drugi, najpopularniejszy po Kevinie film świąteczny, czyli Szklana Pułapka.
Ja się teraz czuję jak na końcu każdego aniwersarzu Dawida Podsiadło, który ostatnio wrzuca na y, przeróżne platformy, także bardzo dziękuję za lekcję historii.
Zawsze wychodzi, Kaja, podczas tych podcastów, że mamy odmienne gusta muzyczne. <laughs>
Zdecydowanie, ale y, bardzo możemy tutaj y, o tych gustach porozmawiać może przy innej okazji.
Dobrze, wróćmy do tego roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego. Wtedy również pierwszy raz użyto stwierdzenia Lean. No, w takim świeżym jak na tamte czasy artykule Triumph of the Lean Production System. Autorem tego artykułu był John Krafcik, który w tamtym czasie był konsultantem szczupłej produkcji, a jeszcze wcześniej pracował jako inżynier w spółce joint venture między General Motors i Toyotą. Zresztą sama historia spółki G M i Toyoty jest mega ciekawa, no ale o tym opowiemy kiedy indziej.
Ja otwieram backlog tematów, do których chcemy wrócić. No ale okej, mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. John Krafcik po raz pierwszy oficjalnie użył wyrażenia Lean, ale to, co opisał, w żaden sposób nie było czymś nowym. Kluczowa tutaj jest Toyota, którą jeździ Dawid, ale może o tym też kiedy indziej. Słuchajcie, naprawdę nie wiem, jak daleko w ogóle się zapuszczać z tą historią, żeby nie nawiązać do budowy piramid i nie przejść do historii Kleopatry, ale chcielibyśmy, żebyście wiedzieli kilka rzeczy. Po drugiej wojnie światowej przez bardzo długi czas jedyną formą optymalizacji kosztów wytwarzania produktów była tak zwana ekonomia skali. To takie mądre słowo, bo bardzo ładnie brzmi. W praktyce oznacza to, że skupiano się na liniowym wytwarzaniu jak największej ilości danego produktu. Jeśli była możliwość, to procesy automatyzowano, a o automatyzacji procesów bardzo dobrze wypowiedział się Bill Gates. Więc jak to się ma do Toyoty?
Powojenna Japonia no, nie była najbardziej komfortowym miejscem dla rozwoju biznesu. Zniszczona gospodarka, E, mały rynek zbytu i ograniczona podaż surowców były dosyć mocnymi, nazwijmy, nazwijmy to ogranicznikami dla przedsiębior-, dla przedsiębiorstwa, jakim była Toyota. To sprawiło, że produkcja była no, inna niż to, co na przykład można było zobaczyć w amerykańskich fabrykach Forda. Wykluło się wtedy coś, co nosiło nazwę T P S, czyli Toyota Production System. No, nie będę teraz wchodził w temat, czym, e, T P S jest. Ważne dla nas jest to, że Toyota stała przed koniecznością produkcji w bardzo małych partiach oraz przy ograniczonych zasobach. Zresztą, Kaja, otwieraj backlog, bo musimy do tego kiedyś wrócić, bo to, co mówię, to jest wręcz krzywdzący skrót. Podstawą...
Dodałam.
<laughs> Dobrze, dzięki.
Temat kolejny dodany.
Podstawą T P S było eliminowanie marnotrawstw i maksymalne skracanie czasu realizacji zamówienia. W konsekwencji poprawiano jakość oraz redukowano koszty wytwórcze. Jak to pięknie brzmi.
Brzmi bardzo mądrze. Słuchajcie, to właśnie Toyota Production System była tym, co Zachód w latach dziewięćdziesiątych określał mianem szczupłej produkcji, czyli Lean. I przez długi okres czasu Lean funkcjonował tylko w produkcji. Na szczęście dla innych branż zalety tego podejścia zostały przeklejone w inne konteksty. I dzisiaj słyszymy takie stwierdzenia jak Lean w służbie zdrowia, Lean Office, Lean I T, Lean Startup czy Lean Software Development, czyli wszyscy możemy być szczupli, przynajmniej pod tym kątem procesowym. No dobrze, Dawid, obiecałeś, że wrócimy do tego, co to jest Lean.
Okej, ja natknąłem się na kilka definicji w moim życiu i prawdę mówiąc większość z nich uważam za całkiem dobre, bo to nie jest tak, że mamy jedną definicję, która jest poprawna. Z tego co zauważyłem, po prostu każda z nich kładzie akcent na trochę inną część, na przykład na historię, czyli o tym, o czym mówiliśmy przed chwilą, albo o zasadach, o nich powiemy zaraz. Jeśli ktoś chciałby, odczuwałby brak książkowej definicji Lean, to proszę bardzo. Lean to maksymalizowanie wartości dla klienta przy minimalnym nakładzie pracy i wykorzystaniu zasobów. I dzieje się to w oparciu o pięć zasad, czyli po pierwsze określenie wartości z perspektywy klienta, nie z naszej perspektywy, ale z perspektywy klienta, czyli to, za co klient chce płacić, zrozumienia przepływu wartości w procesie, na przykład możemy to zrobić dzięki bardzo dobrze zwizualizowanej mapie procesowej, następnie zapewnienie swobodnego i nieustającego przepływu wartości w procesie, cztery. Zastosowanie systemu pull oraz na końcu ciągłe dążenie do doskonałości. Te zasady przy pierwszym spotkaniu, jak sądzę, mogą wydawać się nieco skomplikowane, ale uwierzcie nam, to bardzo logiczne zasady. To oczywiście nie znaczy, że są łatwe do wdrożenia albo do utrzymania. Kaja, to jest kolejny temat.
To chyba jest kolejny temat do backlogu, tak czuję.
Otwieraj backlog, bo zasady rozwiniemy w przyszłości. Z-, książkowa definicja to jedno, natomiast mi najbardziej przypadła do gustu ta trochę inna, zaproponowana przez Radka Drzewieckiego w książce Strategia Lean. Jeśli miałbyś, słuchaczu, zapamiętać tylko jedną rzecz z tego odcinka, to niech to będzie to. Lean to identyfikacja i eliminacja marnotrawstwa.
Bardzo mi się podoba ta definicja, bo jest krótka, treściwa i dobrze chwyta esencję tego, o co w tym wszystkim chodzi. Dodam tylko, że marnotrawstwo jest rozumiane jako to, za co klient nie płaci lub płacić nie chce. Dla przykładu, jeżeli produkujesz długopisy o jakiejś określonej specyfikacji, teraz pewnie w stylu Barbie, bo jest to na czasie, to klient płaci właśnie za ten długopis.
Jestem, uwaga, jestem bardzo nie na czasie chyba.
Tak, Dawid, to po naszym nagraniu powiem Ci, o co chodzi z nowym filmem Barbie, który właśnie wchodzi do kin.
Czuję, czuję, że na pewno się na niego wybiorę.
Ale wróćmy do tych długopisów. Na pewno tam gra Ryan Gosling, wszystkie, wszyscy pięknie go widzą w tej różowej koszuli na plaży. Także myślę, że jest potencjał w tym filmie. Nie tylko w Ryanie Goslingu, ale w całym filmie. Ale może wróćmy już do tych długopisów z tym motywem Barbie. Jeżeli klient chce kupić ten długopis, to płaci za ten długopis, nie za podwójną kontrolę jakości, bo po co tyle czeków, nie płaci za niepotrzebny transport, jeżeli mamy źle zaprojektowaną fabrykę, nie płaci za wszystkie buble, które wyprodukujemy po drodze, nie płaci też za ogromne magazyny, w których trzymamy poszczególne komponenty. Płaci za określony produkt, dlatego marnotrawstwem będzie wszystko, co nie dostarcza wartości.
Okej, Lean to identyfikacja i eliminacja marnotrawstwa, to już wiemy. Ja dodałbym jeszcze do tego to, że to ciągła identyfikacja i eliminacja marnotrawstwa. To nie jest tak, że coś poprawimy i możemy na LinkedInie ogłosić, że pracujemy w firmie Lean, a my jesteśmy już Lean konsultantami. Chociaż pewnie wiele osób by tak zrobiło. Podejście, które jest jakby tak mocno tożsame z moimi przekonaniami, to to, że każdy proces da się poprawić. I żaden proces nie jest perfekcyjny. To znaczy, że historia poprawy naszej organizacji nie ma końca. Zawsze jest coś, co można zrobić lepiej. Nawet była na to jakaś nazwa i ta nazwa to Continuous Improvement. Dobrym przykładem jest sport. Jestem wielkim fanem biografii sportowych i to samo podejście cechuje na przykład Tigera Woodsa, Michaela Jordana czy Arnolda Schwarzeneggera. Nawet wtedy, kiedy osiągnęli mistrzostwo w swojej dziedzinie, to wracali do podstawowych ruchów, podstawowych zagrań i poprawiali je cały, cały czas. I Arnold Schwarzenegger, jeśli dobrze pamiętam, to chyba była jego dewiza, miał takie motto: podstawowe ruchy powtarzane co dnia. Nie jakieś zaawansowane techniki, podstawowe ruchy poprawiane, powtarzane co dnia.
Wymieniłeś akurat trzech sportowców, może nie z mojej dziedziny, ale powiedziałabym, że Lewis Hamilton, kierowca Formuły jeden, pewnie by się z tą dewizą zgodził. To tak z mojej, z mojego poletka zainteresowań. Na koniec chcemy dodać małe ostrzeżenie.
Myślałem, że w twoim kręgu zainteresowania jest tylko Ryan Gosling.
Jeżeli wpisz... Nie, nie, nie. Spokojnie, jest z tego więcej.
Jest miejsca, <laughs> jest miejsce na dwóch mężczyzn, okej.
Mamy w... Jest miejsce na większą ilość osób, tak.
Na koniec chcemy dodać małe ostrzeżenie. Jeżeli wpiszecie Lean Management albo Lean Manufacturing w wyszukiwarkę Google, czy tam, nie wiem, teraz w Chat G P T, nie wiem, co jest bardziej popularne, to już na pierwszej stronie znajdziecie informacje o narzędziach Lean. I tutaj czai się swego rodzaju pułapka, w którą wpadło wiele organizacji. W latach dziewięćdziesiątych Zachód zachłysnął się tym podejściem. To było coś świeżego, były jasne dowody na to, że to przynosi rezultaty. W końcu Toyota była transparentna w kontekście metod, które używała w swojej pracy.
E, dokładnie tak. Firmy kopiowały rozwiązania bez większej refleksji i jakiejkolwiek próby dostosowania ich do swoich realiów. Menadżerowie wprowadzali narzędzia, japońskie nazwy, które budziły opór i nieufność, a nie zwr-, nie zwracano uwagi w ogóle na core, czyli na kulturę organizacyjną, która była w Toyocie wyjątkowa. Tego nie dało się od tak skopiować, nie dało się tego podrobić. Finał był taki, że ogromna część tych zachodnich transformacji po prostu upadła. I jak wiecie, historia lubi się rymować i podobny case możemy zobaczyć w kontekście takiego siłowego wdrażania modelu Spotify w organizacjach, których kultura jest całkiem inna. Co z tego wyjdzie, czas pokaże.
Ja zresztą muszę się odnieść do tej kultury organizacyjnej, bo w mojej głowie na zawsze i bardzo mocno wyrył się taki cytat, takie stwierdzenie, które powiedział pewien bardzo dobry trener na swoim szkoleniu, czyli kultura organizacyjna to jest zbiór wszystkich najgorszych zachowań, na które firma daje przyzwolenie. To nie są te wybujałe frazesy, które mamy wypisane na ścianach naszych pięknych korporacji. To jest to, na co my dajemy sobie nawzajem przyzwolenie, co jest jakby najgorsze z tych zachowań, które się mogą pojawić. Pozdrawiamy tego ów trenera i teraz może takim optymistycznym wątkiem chcemy zakończyć ten odcinek, bo to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowaliśmy, ale temat metodologii Lean na pewno nie jest zamknięty. Jak wiecie, nasz backlog rośnie.
Pęka w szwach. Ramy czasowe bardzo mocno nas ograniczają i mnie, przede wszystkim mnie, bo strasznie mnie korciło, żeby wejść w jakąś boczną uliczkę. Możecie spodziewać się więcej rozmów na leanowe tematy. Tymczasem wielkie dzięki za to, że z nami dzisiaj byliście i do usłyszenia, Kaja, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.
Cześć!